Z całą pewnością mizeria jest jednym z najbardziej rozpoznawalnych dodatków dań naszej rodzimej kuchni. Okazuje się jednak, że wiele osób popełnia spory błąd, który może znacząco wpłynąć na jej smak. Już teraz możesz się dowiedzieć, jak zadbać o to, aby mizeria była jeszcze bardziej smakowita. Ciężko znaleźć coś, co tak dobrze komponowałoby się z kotletami i ziemniakami jak mizeria. Ten fantastyczny dodatek zazwyczaj składa się z ogórków, śmietany oraz soli i pieprzu. Mało kto zdaje sobie sprawę, że nawet w tak prostej potrawie można popełnić rażący błąd. Niezastąpiona mizeria na wiele sposobów. Mizeria może być przygotowana w najróżniejszych formach. Nic nie stoi na przeszkodzie, by oprócz standardowych składników dodać pokrojoną w plasterki rzodkiewkę lub uwielbiany koperek. Kropka Tym razem możesz dowiedzieć się, jaki fatalny błąd popełnia znacząca większość Polaków. Z pewnością nieraz każdy z nas spotkał się z rozczarowaniem, kiedy mizeria okazywała się gorzka. Gorycz może doszczętnie zrujnować bukiet smaków, którymi przepełniony jest ten dodatek do dań. Na szczęście istnieje prosty sposób, który pozwoli uniknąć tej nieprzyjemności. Szkopuł tkwi w ogórkach. Jak każdy wie, mizeria w większości składa się z ogórków pokrojonych na cienkie plasterki. Okazuje się, że podczas ich przygotowania możemy popełnić błąd, który zniszczy smak obiadowego dodatku. Przeważnie mało kto zwraca uwagę na to, od której strony zaczyna obieranie ogórków. Gorycz znajduje się w ciemniejszej końcówce warzywa. Odpowiadają za nią związki o nazwie kukurbitacyny.
W celu uniknięcia gorzkiego smaku wystarczy, że obierzemy ogórka od jasnej do ciemnej strony lub odetniemy ciemniejszy koniec. dwa. Pierwsze objawy cukrzycy. Łatwo można je przeoczyć. Dzięki tej wiedzy twoja mizeria już nigdy nie powinna być gorzka. Nie pozostaje nic innego niż rozpocząć przygotowania. Warto zauważyć, że ogórki pozwalają na pozbycie się obrzęków oraz mają właściwości bakteriobójcze. Jednak dlaczego warzywa te bywają gorzkie? Okazuje się, że kukurbitacyny, które gromadzą się głównie w łodygach, mają za zadanie odstraszać zwierzęta. Związek ten może być dla nich trujący. Źródło: A B C Zdrowie.